To Kulkens, where are you?
Hello, guys.
No chodź tu, Mysio, chodź, mój malu.
Guys and girls.
Ja se herbatkę nalał.
Dzisiaj w naszym Aftertalku są tacy goście. E, tutaj oto na kanapie pan Tokio i pani e, Kaja S.
Aha. I jeszcze kwiatki wspaniałe, piękne od Poli. Polusia, chciałam ci powiedzieć, że jeżeli to oglądasz, że bardzo, bardzo mnie wzruszyłaś tymi kwiatuszkami. Bardzo ci dziękuję. I jak tylko wracamy do domku, to lądują w wazonie. Jesteś przekochanym człowiekiem. Tokio się zgadza?
Yo, yo, yo.
Tak.
Tak, Tokio się zgadza. No, więc tak, rozmowa z Polą była bardzo, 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 bardzo fajna. Ja się dowiedziałem dużo, dużo różnych rzeczy yy, jako mm, zwykły zjadacz chlebu, których
Chyba zwykły zjadacz porno chciałeś powiedzieć.
zwykły zjadacz, zjadacz porno chlebu. Yy, no, dużo.
Tak właśnie tutaj myślę, że mogę sprzedać wam takiego hinta, że jak powiedziałam Żeni, że będę robiła rozmowę z Polą, to on się przyznał, że oglądał jej filmy.
Nie, ja powiedziałem, że gdzieś ją widziałem i dopiero później się zorientowałem, gdzie ją widziałem.
<laughs> No.
Ale to było bardzo dawno w ogóle, jeszcze do tego, jak myśmy się poznali.
Tak, tak, tak. Także Pola, Żenia oglądał ciebie zanim ja w ogóle na ciebie trafiłam. No ale co, no kto nie ogląda porno, ręka do góry, umówmy się.
No cóż.
Tokio.
Tokio. <laughs>
Tak, jakie wrażenia jeszcze? Powiedz coś tam, co tam, co tam Pola...
E, ba- bardzo e, takie mm, ciekawe i, i, i takie ciepłe wrażenie, bo ona jest taką bardzo spoko e, laską. E, kurde, zapomniałem czapkę założyć. E, <laughs> bardzo, bardzo e, spoko laską i mm, jak zazwyczaj gadasz z ludźmi na jakieś takie tematy mm, około seksualne, to wywołuje to w- nie w tobie, a y, jakby w powietrzu, w atmosferze, y, w vibe'ie wywołuje takie y, dziwne emocje, to tutaj z nią nie było takich emocji, ja na, na odwrót byłem strasznie zaciekawiony i, i cały czas jakby z takimi uszami słuchałem wszystkiego.
Minus dziesięć do hype'u. Tak, totalnie w ogóle to jest... E... Mi się wydaje, że podstawową właśnie taką rzeczą, um, która jest wartością ogromną w Poli, jest to, że ona jest, wydaje mi się, w stu procentach sobą. I tak jak gadaliśmy kiedyś tutaj na którymś aftertalku, że ile z tych wywiadów, które już przeprowadziliśmy, to mieliśmy poczucie, że ktoś jest taki w stu procentach sobą, to nie było aż tak wielu takich osób, że zawsze się miało wrażenie, że ktoś coś ukrywa, ktoś coś tak troszkę próbuje, wiecie jak to jest przed kamerą, każdy z nas coś tam podgrywa, nie?
No. No, no, no. Tak, tak. Ktoś coś. Ja ukrywam, ale nie, już nie ukrywam, że mam różne inne skarpety. Założyłem. Jezu, ale to chyba brudne pokaz.
No.
O Jezus.
No i trudno. No a Pola po prostu przyszła i była Polą i myślę, że to jest super, bo to też właśnie tak od, odromantyzowywało tą, po, tą postać gwiazdy porno, którą my znamy z tych wszystkich filmów i sobie wyobrażamy, że nie wiadomo kto to jest. A to jest zwykła dziewczyna, taka jak my, I, i, i to było bardzo takie um, uwalniające w sumie spotkać taką osobę, nie?
Mm. Mhm.
Na żywo.
That's right. A to ja teraz pa- y, patrzę się na ciebie i widzę tylko jedno oko. Wy tak cały czas siedzieliście ze wszystkimi?
Tak! <laughs> Ja miałam taką myśl, że trzeba...
Jezus Maria. Trzeba coś wymyślić z tym. <laughs> Trzeba z tym coś tego.
Yy... Tak, tak, tak. Właśnie, zwłaszcza, że mi się wydaje, że gość jeszcze gorzej widział.
Tak? Aha.
Tak, bo ja cię widzę dużo gorzej.
Aha, okej. <laughs> Widzę jedno oko tylko. E, dobra. Do zobaczenia w następnych After Talkach.
Bye!
Bye.